I tutaj wchodzi Enlisted całe na... no właśnie, na biało, to na pewno nie, chociaż za to chyba by im się należał jakiś kamszocik. Muszę zatem skarcić twórców za to, co odpierdolili. Właśnie przez takie zachowania deweloperzy sami uśmiercają swoje gry. I choć gierka może być dobra, to przez nietrafne decyzje może szybko pójść do pieca. Albo do piachu, jak wolicie. No okej, to doprecyzujmy, o co ta cała afera. Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer! No cóż, przed wami moje mordencje kolejny materiał z gry, co się zowie Enlisted. Jak zapewne wiecie, bądź nie, uwielbiam tę grę i bardzo lubię tworzyć z niej materiały. Ciągnie mnie do tej gry jak muchę do gówna. W wolnych chwilach staram się odpalać gierkę i dziabnąć z rundkę, dwie, a może i dziesięć. W tym materiale chciałbym skomentować to, co deweloperzy gry zrobili, ale zanim to zrobię, to jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Chwilowo może się to wydać off-topem, ale muszę o tym wspomnieć w kontekście tego, co się od Janie Pawla. Jakiś czas temu głośno było za sprawą Ubishitu, a właściwie tego jegomościa, który powiedział, aby gracze nie przyzwyczajali się do posiadania gier, gdyż przyszłością są abonamenty i nie będziemy kupować poszczególnych gier. No brawo on! Mam nadzieję, że ta wizja legnie w gruzach tak samo jak świetne auta elektryczne, którymi można pośmigać po mieście, bo na trasie to chyba musiałbym mieć w dupie powerbanka wielkości Boeinga. A jak się jarają, łopanie! Jak młody na cycki własnej matki. Przy okazji warto też wspomnieć o wyłączeniu serwerów samochodówki The Crew, która była dostępna tylko online. Co to oznacza? Nie pograsz na legalu w grę, bo jest ona z kategorii gier Always Online. A potem się kurwa dziwią tępe dzidy, że piracą gry. Ja wiem, że pierwsza część jest już stara i ma już chyba dekadę na karku, ale nie podoba mi się takie podejście. I tutaj wchodzi Enlisted całe na... no właśnie, na biało, to na pewno nie, chociaż za to chyba by im się należał jakiś kamszocik. Także karny kutas tutaj zdecydowanie się należy. W tym przypadku nie za chujowe parkowanie, lecz zarządzanie. Muszę zatem skarcić twórców za to, co odpierdolili. Właśnie przez takie zachowania deweloperzy sami uśmiercają swoje gry. I choć gierka może być dobra, to przez nietrafne decyzje może szybko pójść do pieca. Albo do piachu, jak wolicie. W tym przypadku jednym z takich zachowań jest po prostu zachłanność. I to jest często widoczne nawet w grach, które dobrze prosperują. Mamony ciągle za mało i trzeba doić hajs od zaślepionych graczy.
No dobra, ale o co w ogóle biega? Ano o to, że Enlisted też dosięgła klątwa zachłanności. Kurwa dosięgła czy dosięgnęła? Oj Polsza, taka trudna język. Gra jakiś czas temu ukazała się na platformie Steam, czyli na chyba najpopularniejszej platformie do cyfrowej dystrybucji gier. Tak, tak, dziki jak zawsze materiał kurwa w czas. W każdym razie to, że wbiła na Steam, powinno być świetną wiadomością. No właśnie, powinno. Oczywiście stało się inaczej. Pewnie to wiecie, ale dla tych, którzy tej gierki nie znają, to dodam, iż jest ona free to play. Cały czas jest w fazie neverendingowego, wczesnego dostępu, co przy mojej sympatii do tej gry pozwoliłem sobie lekko wyśmiać przy okazji materiału z podsumowania Battleshita dwa tysiące czterdzieści dwa. Jak coś źle działa, bądź nie działa w ogóle, to przecież wczesny dostęp, więc ma prawo. To co się dopierdalasz? Niezły dupochron. Może wspomniany przed chwilą Battlefield też powinien iść w tym kierunku. Nie, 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 DICE, ja tylko żartowałem, nie lepcie kolejnego gówna, proszę was. No okej, to doprecyzujmy, o co ta cała afera. Cały szkopuł w tym, że Enlisted, które zostało wrzucone na Steama, jest płatne. Tak dobrze słyszycie, jest płatne. Gdzie gra jest free to play i można ją pobrać ze strony producenta poprzez dedykowany launcher. Czajcie to?
What? What the fuck?
Swoją drogą to program Malwarebytes chyba nie lubi tego launchera, bo zgłasza go jako Trojana. Albo po prostu Putin obserwuje, czy wspierasz ekipę Nawalnego i wtedy zdetonuje ci kompa. Wracając do tematu, ta wersja wprawdzie oferuje jakieś tam D L C, coś dostajesz dodatkowo, jak chociażby konto premium na siedem dni, czy jakieś pro oddziały, no ale kurwa nie zmienia to faktu, że jest to rozbój w biały dzień. Przecież można było to rozwiązać w prosty sposób. Dać na Steam identyczną wersję gry jak ta, którą można ściągnąć ze strony i dodatkowo wrzucić te D L C czy inne płatne gówna. Co było w tym trudnego? Naprawdę tak żądza hajsu przysłoniła im gałki oczne? W oficjalnym komunikacie możemy przeczytać, że wersja gry na Steam nie była kierowana do mas, tylko do węższego grona, więc jak domniemam, pewnie z myślą o spoceńcach. Nie wiem jak wy, ale ja kompletnie tego nie kupuję i takie bajki to mogą gówniakom opowiadać. Gra miała szansę na większy rozgłos i tym samym na dotarcie do większej liczby graczy. Skorzystaliby na tym i twórcy, i gracze. A w tej sytuacji to i owszem, rozgłos zyskała, ale chyba nie o taki szum chodziło. Nie ma to jak pierdolnąć sobie z shotguna w kolano.
Jednakże to i tak nie był jedyny problem, jeśli chodzi o debiut Enlisted na Steamie. Ci, którzy zdecydowali się kupić grę na platformie od Valve, mieli także problemy z połączeniem konta Gaijinów ze Steamem. No wiecie, jak już ktoś miał poczynione postępy w grze, to ściągając grę ze Steama chciałby zachować to, co ma. No a tym bardziej jak już za to zapłacił, lol. W Enlisted na pewno nie grają tłumy, zainteresowanie samą grą też jest niskie, co widać po Twitchu czy po filmach na YouTube. Generalnie filmy robią niskie wyświetlenia i nie ma na nie popytu, co chyba zresztą widać. Ludzie, którzy o tej grze słyszeli, traktują ją bardziej jako jakiś eksperyment, bo faktycznie mechaniki, którymi dysponuje, mogą wyróżniać ją na tle innych tytułów. Szkoda tylko, że odpierdalając taką manianę, twórcy sami tę grę wpychają do piachu. Gra na pewno zawita na Steamie, ale czeka ją pewnie jeszcze długa, niełatwa droga. Tym bardziej, że niesmak pozostał, to nawet gdy wróci, będzie mieć cholernie ciężkie życie, gdyż ludzie będą oceniać bardziej decyzje deweloperów, a nie samą grę. To jest po prostu przykre, bo sama gra może wybitna nie jest, ale ma pewne rzeczy, które wnoszą coś nowego, jak chociażby prowadzenie swojego oddziału. Mocnym atutem są także ciekawe mapy, autentyczne uzbrojenie i prawdziwe dywizje, a strzelanie z różnych broni jest jak dla mnie jednym z lepszych, z jakimi spotkałem się w grach F P S, a trochę ich było. Ave!